Siemanko, uszanowanko, serdecznie zapraszam do oglądania. Zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę i lecimy z odcinkiem. Więc tak, dzisiaj chciałam Wam pokazać dość ciekawą aktualizację, a znaczy się na nią pomysł, który sądzę, że byłby naprawdę dobry. Napiszcie w komentarzu, co Wy o tym byście sądzili. Więc tak, co gdyby nasza postać miała możliwość mieć skrzydła, dzięki którym mogłaby latać? Jak wiemy, niektóre postacie mają już skrzydła, ale niestety nie latają, więc no jest to słabe. Ale pomyślcie, jakby to wyglądało. To by wyglądało naprawdę ciekawie, aż dosłownie marzę o takiej aktualizacji. Ale no, nie wiem, czy się doczekamy tego, ale sądzę, że może coś nad tym Turbo Rocket pomyśli. Więc tak, myślę, że to by było naprawdę dobre. Więc lecimy do następnego mojego pomysłu. Drugim pomysłem, którym chciałabym Wam zaprezentować, będzie... Więc tak, drugi pomysł to możliwość zmiany koloru oczu, ale nie takie zwyczajne zmiany koloru oczu, tylko aby zwierzęta mogły mieć tak zwaną heterochromię, czyli że mogłyby mieć dwukolorowe tęczówki, co naprawdę by wyglądało ciekawie, a nawet można powiedzieć wręcz, że dodawałoby im uroku. No pomyślcie, jakby to wyglądało, to by naprawdę wyglądało świetnie. No, dosłownie brakuje tego w Wildcrafcie i mam nadzieję, że kiedyś taka aktualizacja dojdzie. Ach, czekam na to. Więc trzecim moim pomysłem będzie otóż, iż co gdyby Wild Club raz na rok by miał możliwość, żebyśmy go wzięli za darmo na cały miesiąc, a także dla nowych, początkujących graczy, aby nie mieli ciężko. Co wy o tym sądzicie? Ja sądzę, żeby to by było naprawdę świetnym pomysłem, ponieważ na cały Wild Club trzeba wydać przecież 30 zł miesięcznie. Ludzie, dajcie choć raz w roku, żeby za darmo go wziąć. Więc tak, teraz to mój kolejny pomysł. Kolejnym pomysłem będzie, więc tak, byśmy sobie wchodzili tak normalnie na wielu graczy, co nie gralibyśmy sobie z ludźmi. A co gdyby pojawił się taki jeden świetny pomysł, który, no, już jest pełno takich filmów, gdzie dużo ludzi o tym wspomina. Co gdyby byśmy mogli się wymieniać rzeczami z ludźmi? To by było chyba, no, naprawdę ciekawe. Albo na przykład gdybyśmy mieli na przykład za dużo diamentów No, <laughs> diamentów nigdy nie jest za dużo, ale powiedzmy pieniędzy, byśmy mogli to oddać jakiemuś graczowi, którego na przykład mamy jakiegoś przyjaciela, który potrzebuje, więc byśmy mu oddali. Co, no, nie powiem, by było naprawdę ciekawą rzeczą, ale no wiadomo, Turbo Rocket pracuje także nad innymi aktualizacjami, ale sądzę, że może w najbliższych latach pojawi się coś takiego, albo na przykład taka opcja, co by było naprawdę ciekawą rzeczą. Więc tak, jeśli podobały Wam się moje pomysły, serdecznie zapraszam do oglądnięcia moich poprzednich filmów, a jeśli chcecie kolejną część z pomysłów na aktualizację, napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie, aby na pewno zostawić łapki w górę. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku i bye!